Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mam 15300. No i dzisiaj lecimy z kolejną skrzynką Rapid Fire'ską. Kolejna skrzynia, kolejne 15300. No i dzisiaj na celownik kolejna skrzyneczka Bravo Case. Bravo Case 124, 53 za jedną. No, na Rapidzie nie wykręcimy 1000 od razu, bo nie mam wystarczająco środków na koncie, ale może coś siądzie. Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie i 2,10 na start. Możecie płacić blikiem, kartą, skinami, krypto, gift cardy, SMS oraz inne. Darmowy giveaway, daily giveaway, 2 dolki w pasadzie, no i wbijacie Daily Case, 124 godziny, darmowa skrzyneczka, no i na samym dole CS2, Discord, Instagram i Facebook Case. Ja. A, moje giveawaye na Guta 25, no i na Shadowy 20. Shadowy, Slotery, Gut. Dobra, faza jedynka. Ja dobrze pamiętam. Także co? Lecimy, brawo case'ik. No i co? Tutaj celujemy, wiadomo, kosa, Fire Serpent, Emerald Dragon, Graphite, Ocean Foam, Overgrowth i Golden Koi. Ogólnie, dobra, tu fioletowe, od fioletowych w górę, to jest, to musi być profit. To musi być profit. Dobra, lecimy tyle, ile możemy, 123 skrzynki. Nie za wiele. Ale lecimy. Rapid fire. Dobra. Lecimy, proszę, sypnij. Najlepiej jak poleci Fire Serpent. Bo wtedy mamy na dłużej. Ocean Foam. Okej. Come on, no kosa przeleciała. Come on. Ocean Foam. 900. Selamy. Kolejny max, 73 skrzynki. Golden Koi. Mamy czerwień. Kosa blisko, blisko, blisko była. Brightwater. Kosa blisko. Ocean Foam. Come on.
Ej, StatTrak. Minimal wear. 7400. I tak powoli zjeżdżamy na dół, ale i tak dobrze. 59. Z 200 to na pewno przebiliśmy już. No może dobijemy do tych 300 chociaż. Emerald Dragon. Zarąbiście. Mamy P90. 4800. 39 skrzynek. Grafit blisko. Ocean Foam. 3 koła. Coraz niżej. 24. Fire Serpent blisko był. 1800. 15. Grafit Factory New. Grafit uratował. Chociaż trochę. 13. Dalej. 910, słabo. 8 skrzynek tylko, dobra. Spróbujmy. Fire Serpent, proszę, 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 ty ruro. A muszę na lightningu, sorry, bo Rapid są na lightningu. No. Ostatnia. No i nic. Nie wiem, ile było skrzynek. Nie wiem, czy będzie mi się chciało nawet liczyć, ale co, mam zaliczonego Rapida. Niestety nie było za fajnie. No, za bardzo nie sypnęło. Za bardzo nie sypnęło, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Także wbijajcie w darmowy giveaway, daily giveaway, social media. Social media. Social case, daily case. Moje giveawaye. Także co, wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.